Nowy radioteleskop ASKAP, który obserwował galaktykę satelitarną Drogi Mlecznej, Wielki Obłok Magellana, wykrył tysiące nowych sygnałów z kosmosu. Wszystkie pochodzą z nieznanych dotąd źródeł. Po raz pierwszy w historii naukowcy odebrali sygnały, które poszerzą naszą wiedzę na temat ewolucji galaktyk i pochodzenia gwiazd. Lecz często trudno je rozszyfrować i zrozumieć ich naturę. Zwłaszcza gdy z głębi kosmosu słyszymy nagle takie straszliwe krzyki. Dziś wiemy, z czego zbudowane są gwiazdy, czym różni się karzeł czerwony od niebieskiego i co dzieje się po śmierci gwiazdy. Jednak astronomowie wciąż nie potrafią stwierdzić, jak dokładnie powstają gwiazdy, mimo że stanowią one 90% całej materii w galaktyce. W tym filmie dowiesz się, skąd biorą się te złowieszcze dźwięki, dlaczego naukowców zachwyciło odkrycie wodoru w przestrzeni międzygwiezdnej, co wspólnego z kosmosem ma szampan i jak powstają gwiazdy. Aby dowiedzieć się, skąd biorą się gwiazdy, trzeba wiedzieć, z jakiej materii są one uformowane. W latach 30. naukowcy myśleli, że we wszechświecie nie rodzą się już nowe gwiazdy. Rzecz w tym, że do formowania gwiazd potrzebny jest wodór, a ówcześni astronomowie nie znaleźli go w kosmosie. Uznali zatem, że wszystkie gwiazdy powstały niemal równocześnie po wielkim wybuchu. A gdy ostatnia gwiazda zniknie, będzie to koniec wszechświata.
That's all, folks.
Jednak w latach 50. astronomowie odkryli, że gwiazdy różnią się zarówno od Słońca, jak i od siebie nawzajem. Jasnością, temperaturą, rozmiarem, a co najważniejsze masą. Od momentu powstania Słońca do jego śmierci upłynie 11 miliardów lat. Jednak czas życia masywnych gwiazd jest znacznie krótszy. Dlatego też, skoro dziś możemy dostrzec masywne gwiazdy, to wiadomo, że powstały one później niż Słońce. I być może wciąż się formują. W 1951 roku trzy niezależne grupy naukowców otrzymały ten wyjątkowy sygnał. Używając radioteleskopów udało im się wykryć emisję wodoru.
Okazało się, że istnieje on nie tylko w ośrodku międzygwiezdnym. Jest go tam tak dużo, że regularnie mogą powstawać nowe gwiazdy. Na przykład z takich obłoków molekularnych. Obłoki te składają się z wodoru, helu, odrobiny cięższych pierwiastków i pyłu. To właśnie tam powstają protogwiazdy. Lecz nie możemy być świadkami tego procesu. Wodór jest prawie niemożliwy do wykrycia w przestrzeni kosmicznej ze względu na swoją słabą emisję, pozbawioną cech w widmie widzialnym. A cząsteczki pyłu w obłoku molekularnym aktywnie pochłaniają i rozpraszają te emisje. To tak jakby próbować rozpoznać kogoś w gęstej mgle. Dlatego naukowcy tak długo nie mogli znaleźć wodoru w kosmosie. Ale w jaki sposób wodór może zmienić się w gwiazdę? Naukowcy nie znają do końca odpowiedzi na to pytanie. Ale mają dwie ciekawe hipotezy. Pierwszą z nich jest model strumienia szampana. Zgodnie z nim obłok molekularny pełni rolę butelki, wewnątrz której walczą ze sobą dwie siły – sprężania i rozprężania. Sprężanie następuje dzięki własnej grawitacji obłoku i siłom zewnętrznym, a rozprężanie wynika z ciśnienia gazu. Z czasem obłok zaczyna stygnąć. Nie jest ogrzewany z zewnątrz, a emisja zachodząca wewnątrz bardzo szybko się rozprasza. Gdy temperatura w najgęstszej części spadnie do zera bezwzględnego, minus 270 stopni, ciśnienie gazu spada i zaczyna się on sprężać. W efekcie powstaje gwiazda lub cała ich gromada. Nowe gwiazdy podgrzewają gaz wewnątrz obłoku, ciśnienie wzrasta, a strumień gazu wraz z młodymi gwiazdami wybucha. Tak jak szampan po otwarciu. Spójrz na to zdjęcie. Jasny obszar w centrum to gromada gwiazd i gorącego gazu, które musiały wybuchnąć z mgławicy i przemieszczają się w przestrzeni z prędkością 10 km na sekundę. A przy okazji ta gromada zmierza w kierunku Układu Słonecznego, ale bez obaw nie dotrze do nas. Odległość od Ziemi do konstelacji Ara, w której znajdują się te gwiazdy, to 4000 lat świetlnych. Jeśli ta hipoteza narodzin gwiazd się potwierdzi, naukowcy otrzymają właśnie taki sygnał.
Druga hipoteza związana jest z czarnymi dziurami. W 2017 roku grupa naukowców obserwowała dwie zderzające się galaktyki za pomocą VLT, tak zwanego bardzo dużego teleskopu w obserwatorium w Chile. I nie, ta nazwa to nie żart.
That's the coolest name ever!
Supermasywne czarne dziury w centrach galaktyk pochłaniają otaczającą je materię. W drodze do środka ulega ona podgrzaniu, a część z niej jest wyrzucana na bieguny w postaci potężnych strumieni kosmicznego wiatru złożonego z cząstek gazu. Po raz pierwszy naukowcy wykryli w tych strumieniach migotanie młodych gwiazd. Mają one mniej niż kilkadziesiąt milionów lat. Jak na standardy gwiazd to niemowlaki. Supermasywna czarna dziura generująca strumienie gorącego gazu, w której znaleziono kilka młodych gwiazd, znajduje się 600 tysięcy lat świetlnych od nas. Ale gdzie jeszcze powstają nowe gwiazdy? Australijski teleskop ASKAP, który niedawno przesłał naukowcom tysiące nowych sygnałów, obserwował wielki obłok Magellana. To największa galaktyka satelitarna w Drodze Mlecznej. Ale co najważniejsze, znajduje się na płaszczyźnie, więc możemy zobaczyć nie jej przekrój, a obserwować ją z góry. Wielki Obłok Magellana to dom jednego z najjaśniejszych regionów gwiazdotwórczych – mgławicy Tarantula. W jej centrum znajduje się gromada R136, skupisko młodych gwiazd nie mających nawet 2 milionów lat. Dla porównania nasze Słońce ma 4,6 miliardów lat. Być może wśród tysiąca sygnałów wykrytych przez teleskop ASKAP naukowcy znajdą promieniowanie nowonarodzonych gwiazd. Ale mgławica Tarantula jest oddalona o 160 tysięcy lat świetlnych. Czy da się oglądać powstawanie gwiazd gdzieś bliżej? Zobaczmy. Oto W51, jedna z największych fabryk gwiazd w całej Drodze Mlecznej. Jest oddalona o 17 tysięcy lat świetlnych. Jest prawie 10 razy bliżej niż mgławica Tarantula. Przejdźmy dalej. Mgławica Orzeł, w której znajduje się aktywny region gwiazdotwórczy zwany Filarami Stworzenia. Te niezwykłe formacje składają się z wodoru i pyłu, a te ciemne obszary to protogwiazdy.
Mgławica Orzeł jest jeszcze bliżej, tylko 5700 lat świetlnych od Ziemi. Ale to jeszcze nie wszystko. Orion Nebula to jeden z najjaśniejszych obiektów w głębokim kosmosie. A ten najbliższy nam region gwiazdotwórczy jest oddalony od Ziemi o zaledwie 1344 lata świetlne. Czy możemy badać te obszary? Teoretycznie tak. Na przykład za pomocą australijskiego teleskopu ASKAP. Składa się on z 36 anten o łącznej powierzchni 4000 m2. Dzięki niemu naukowcy będą mogli zobaczyć nie tylko powstające gwiazdy, ale i tysiące innych obiektów. Na przykład mgławice planetarne, które pozostają po śmierci gwiazd, podobne do naszego Słońca. Teleskop ASKAP jest częścią projektu EMU, czyli ewolucyjnej mapy Wszechświata, który wystartował na początku 2022 roku. Projekt ma na celu umożliwić nam głębsze badanie na temat ewolucji gwiazd i galaktyk. Eksploracja różnych zakątków wszechświata pomoże nam zrozumieć, jak powstawało nasze Słońce, a nawet zobaczyć, co będzie po jego śmierci.
If he dies, he dies.
Oprócz teleskopu ASKAP w projekcie EMU planowane jest wykorzystanie szyków antenowych SKA. Buduje go wspólnie 20 krajów Australii i Południowej Afryki. Ten radioteleskop będzie 50 razy bardziej czuły i będzie mógł pracować 10 tysięcy razy szybciej niż jakikolwiek inny teleskop na świecie. Pomyśl tylko, ile sygnałów będziemy mogli odbierać z różnych części wszechświata. Już wkrótce zamiast oglądać Ridddle, wszyscy będą słuchać o nowych gwiazdach pojawiających się gdzieś w gwiazdozbiorze Oriona lub medytować przy dźwiękach gromad gwiazd uciekających z obłoków molekularnych. Oby tylko brzmiały lepiej niż mgławica ślimak. Tak, to właśnie ona tak krzyczała. Daj nam znać w komentarzach, której galaktyki, gwiazdy czy mgławicy warto byłoby posłuchać. I pamiętaj, żeby zasubskrybować nasz kanał.